Cześć! W ostatnim odcinku pokazałam Wam, jak działa saturator Wessper Aquafreeze. Zrobiliśmy domową wodę gazowaną, dzięki której możemy ograniczyć ilość plastiku, a także oszczędzić pieniądze. Dzisiaj pokażę Wam alternatywę dla popularnych napojów gazowanych. Jeśli jednak wolicie w 100% naturalne napoje, to podzielę się z Wami przepisem na domową lemoniadę z użyciem wody gazowanej. Zacznijmy od popularnych napojów. Mam tutaj 3 syropy dedykowane do wody z saturatora. Pepsi, 7up i Mirindę. Niewiele osób wie o tym, że sieciówki fast foodowe również używają syropów do swoich napojów. Jest to znaczna oszczędność budżetu i produkcji odpadów. Najpierw robię wodę gazowaną w saturatorze Wessper Aquafreeze. Pod nakrętką znajduje się miarka, na której są oznaczenia pomagające dostosować intensywność napoju. Miarka pokazuje, ile syropu należy wlać, aby zrobić półlitrowy napój, a ile w przypadku litrowego. Natomiast środkowy wskaźnik wskazuje, ile należy wlać, jeśli chcemy otrzymać napój light. Ja chcę zrobić tradycyjną słodką Pepsi, taką jaką możemy kupić w sklepie. Wlewam ilość na 1 litr wody gazowanej. Przechylam butelkę, by wymieszać całość. Jeden syrop wystarcza na około 9 litrów napoju i kosztuje 19-20 zł. Oznacza to, że 1 litr Pepsi wychodzi niewiele powyżej 2 zł. Zaoszczędza to nie tylko nasze pieniądze, ale produkujemy też mniejszą ilość plastiku i nie musimy nosić już ciężkich butelek ze sklepu. Jeśli jednak jesteście fanami domowych, naturalnych napojów, przygotowałam dla Was przepis z użyciem wody gazowanej. Do jej wykonania potrzebuję 1 litra wody, połowy cytryny, łyżki miodu, garści malin, kilku plasterków imbiru i gałązki rozmarynu. Najpierw robię wodę w saturatorze. Używam wody z dzbanka filtrującego, by miała jeszcze lepszy smak. Wrzucam do środka maliny. A później dodaję sok z cytryny. Następnie rozpuszczam miód w ciepłej wodzie.
Uważajcie na temperaturę wody, ponieważ jeśli będzie zbyt gorąca, to miód straci część swoich wartości odżywczych. Dodaję miód oraz kilka plasterków imbiru i gałązkę rozmarynu. I gotowe. Ten napój ma mnóstwo witamin C i świetnie sprawdzi się w zimowe wieczory. Można go też przyrządzić na ciepło, bez wody gazowanej. To już wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy taka forma filmików Wam się podoba. Będzie nam miło, jak zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie nasz kanał. Do zobaczenia!